Znajdujemy się przy Hali Mirowskiej, w miejscu, które jest pomiędzy pięcioma punktami studenckiego projektu dotyczącego kin. Kin, które już nie istnieją, zwłaszcza Kino Femina. To jest projekt studentów i studentek sztuk społecznych, którzy i które w tym roku zajmowały się e, historią kina Femina, która jest długa i bogata, z której najbardziej e, uczestników i uczestniczki tego projektu zainteresował ten ostatni moment. To znaczy ten moment, kiedy kino jeszcze działało, ale już wiedzieliśmy, że za chwilę się będzie zamykać. Zamknęło się i to wzbudziło e, szerokie protesty. Projekt jest próbą zbudowania e, tego doświadczenia, zaproponowania miejsc, w których można doświadczyć kina, ale w jego maleńkich elementach, po to, żeby e, ułożyć go sobie ponownie ze strzępów, ze wspomnień, z marzeń, e, z tego, co słyszeliśmy, z plotek, z opowieści, ale też z wyobrażeń, w coś, co rzeczywiście będzie doświadczeniem.
To jest stacja kadry filmowe i zapraszamy tutaj ludzi, żeby rysowali swoje ulubione kadry z filmów, a następnie wyświetlamy je na epidiaskopach.
Można narysować swój ulubiony kadr, kadr, który ostatnio się widziało, który zapadł najbardziej w pamięć, ale też można dać się ponieść wyobraźni i narysować, wymyślić, wyreżyserować swój własny kadr.
Znajdujemy się przed kinem Femina, które powstało w zeszłym wieku jako kino z repertuarem dla kobiet i nawiązując jednocześnie do jego historii, jak również zamknięcia, które było mocno protestowane. Było to najstarsze kino w Warszawie, które miało wspaniałą historię. Nawiązując trochę do tej historii, jednocześnie tego, jak powstało i jak się zakończyła historia kina, szukamy rozmów społecznych, rozmów z ludźmi, mieszkańcami Warszawy o tym, jak chcieliby, żeby kino wyglądało, jakie mają potrzeby względem kina i co sobie manifestują, jakie mają tęsknoty, sentymenty, jak również to, jak, jak chcieliby i widzieli kino w przyszłości.
Na przystanku Popcorn częstujemy przechodniów, warszawianki i warszawiaków popcornem, ale żeby dostali od nas popcorn, muszą najpierw zapoznać się z ciekawostkami, które przygotowaliśmy na temat popcornu i kina. Taki przechodzień zapoznaje się właśnie z listą ciekawostek i gdy wybierze tę, która najbardziej mu się podoba, naklejamy ją na specjalny rożek i może już dalej doświadczyć reszty przygody.
Nasze stanowisko Kino Futura poświęcone jest rozważaniom nad przeszłością i przyszłością kina. Zadajemy osobom uczestniczącym pytanie, jak Twoim zdaniem będzie wyglądało kino za pięćdziesiąt lat? E, osoby nagrywają swoją odpowiedź tutaj w naszej kameralnej, własnoręcznie zrobionej budce do mikrofonu.
A całym podsumowaniem stanowiska jest składanka, która powstanie ze wszystkich nagrań i trafi na adresy mailowe uczestników i uczestniczek dokładnie za dziesięć lat, więc stanowi też taką formę kapsuły czasu.
W projekcie Kino Femina jedną ze stacji jest stacja Fotel. Znajduje się ona w Parku Mirowskim, przy Hali Mirowskiej i proponuje doświadczenie miejskiej codzienności w kinowym stylu. Dzięki oryginalnemu fotelowi kinowemu, wykadrowanej przestrzeni oraz słuchawkom i mikrofonowi zbierającym okoliczne dźwięki, osoba uczestnicząca w wydarzeniu może oglądać niepowtarzalny seans, rozsiąść się wygodnie i obejrzy urywek filmu z życia miasta.